Cześć, witajcie, jestem RiCZKO też w kolejnym odcinku z gry Dying Light dwa Stay Human na naszym kanale. Kontem jest teraz chyba przygoda, jak zwał, tak zwał. I co? Dziś ruszamy sobie na podwodną strefę, na początku na antenę, żeby odkryć, e, gdzie dokładnie są te wszystkie inhibitory, bo ja, moja pamięć nie jest perfekcyjna. Na pewno tu są, tu są, tu jest, tu jest. A nie pamiętam wszystkiego dokładnie, a tej każdej wnęki nie chcę, w sumie tak kojarzę, sprawdzę, ale lepiej antenę sobie odkryć, żeby wiedzieć, gdzie są wszystkie inhibitory, tak po prostu. Więc co? Lecimy, tutaj wezmę już mocniejszy wspomagacz tej wydolności, co nie? I co, lecimy. Zaraz tam na tą antenkę. W ogóle tak patrzę, że ja na tych odcinkach tutaj kiedyś tak wiecie, normalnie sobie siedziałem, a teraz w sumie gadam, tylko tak bardziej, a nie, że gadam, bo gadam, tylko po prostu staram się wam przekazać jakieś tam protipy, które tam wynik, których ja się nauczyłem po czasie, gdzie mam w tej grze ponad, no, prawie trzysta godzin, dwieście dziewięćdziesiąt coś. Już mam mało staminy, bo mam tylko czterysta, bo tam idę po osiągnięcie siedemset H P. To jest często przydatne. No. W ogóle nie wiem, czy nie powtórzyć przypadkiem sobie na przykład takiego zrobić sobie playlisty, chociaż kurde, to już trochę za późno, bo już niektóre ciekawostki zrobiłem już w tym momencie. Co nie, na przykład ogarnąłem sobie...
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Ogarnąłem już sobie te cyberhands, co nie? Cybernetyczne łapki. I to tak wiecie, trochę już za późno, bo już to ogarnąłem. A chciałem w sumie zrobić taką playlistę, gdzie jak zrobić coś, uzyskać na przykład jak uzyskać... Czy się mi zdaje, czy drzewa są pod wodą? Są. Nawet nie pytam. Nowy generator be like. Dogenerował drzewa na wodzie. Ehm, no, o, już widać antenę. Ehm, bym sobie nagrał takie, jak na przykład zdobyć e, patelnię, tak, która, która wraca do ciebie do ręki. Tam jest taka misja z fajnym kogutem. To, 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 to. E, jak broń Duma zdobyć, duszenie. O, to się w ogóle zaczyna. W momencie, gdy zrobicie koniec z tym spuszczeniem wody, to tu się zaczyna dalsza misja. I gonicie rzeźnika pod właśnie pod tą wieżę. Ale tutaj są wtedy takie wybuchowe stworki wkurzające. Dlatego lepiej tę miejscówkę oczyszczać w momencie, gdy ich tu nie ma. Tak czysto, czysto praktycznie. Ale one się czasem respią przy brzegu albo pod wodą, tak przez generator, ale od razu zdychają.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
W ogóle to jest fabuła. Nie? Przekaźnik wojskowy Newfoundland. Jeżeli byśmy wykonali misję, której... Ostatni... Czekaj, powiem wam po prostu. Wykonanie ostatniej wola, tutaj są nieśmiertelnik Leona, niesiemy to wtedy do trzech szpitalów, jeżeli już wcześniej byliśmy, trzeba się cofnąć. Znowu je ogarnąć, żeby znowu wejść do szpitali i zebrać nieśmiertelniki i tu też są. A najgorzej ich nie mogę zebrać, jak tu jestem wcześniej.
No to w ogóle też jest nagranie no, z tego biegacza. Z tego co kojarzę dokładniej. Na samej górze, trudno jest dostępne. Pamiętam, jak ja tu się zapuściłem kiedyś bez kotwiczki pod to nagranie. To było... To była najgłupsza rzecz, jaką zrobiłem. O ku... Au. No to się nazywa. Czy z głównej nie byłoby łatwiej? Nie, z głównej nie będzie. Chociaż w sumie byłoby mi łatwiej z głównej. Hmm. I takie produktywne odcinki ostatnio. Tu szybko podczas jednej... Jednym takim ciągiem ogarniam e, jedną wieżę strażniczą, drugą. Co nie? Jedną, drugą wieżę sobie ogarniam. Tą do odkrywania mapki. E, tutaj szybko ogarniam nową strefkę z powrotem, w sensie nową, starą, jak zwał, tak zwał. Skocz! Na to chcę. No to nie ma sens. Chociaż czysto praktycznie to bym...
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
No. Czysto praktycznie udało się oszukać. A ja tak muszę kombinować, bo niestety... No, mam za mało staminy. Chociaż to jest niby na styk, ale to ten na styk nigdy... Wiecie, jak umiecie chodzić, to nawet tam, gdzie jest wymagana sześćset, siedem, sześćset, sześćset, siedemset staminy, to i tak dacie radę, ale... Lepiej nie. O, najgorszy moment. Chyba my sobie tu od razu... Trzeba wspomagać słabszy znowu przypisać. Czy mogę sobie na razie zamiast tego przypisać te słabsze wspomagacze wydolności. I na stałe tu przypisać na razie kotwiczkę. Bo ona czasem lubi zmienić slota, jak przypadkowo coś. I się lepiej, lepiej ją mieć tak o na slocie niż pod L dwa, że kliknę. <coughs> Sorki, nie zapomniałem się wyciszyć. To jest jeden z gorszych momentów, bo tu trzeba się łapać tak na styki. Się rozbujać. No, już trochę zjebałem. No. Może jeszcze dam radę wrócić? Dam radę. Już myślałem, że spadnę. Tutaj trzeba się dobrze rozbujać i wiedzieć jak, a to, to już... O, tam jest skrzynia. W sumie lecę tam, bo nie wiem, czy to przypadkiem tam nie jest to nagranie z nocnym biegaczem. Na którymś na pewno jest.
Chociaż z tego co kojarzę, ona jest chyba bardziej tam o... jakby za tamtą tyrolką. Teraz musimy... No to będzie... O chu! Ja pierdolę. No i to się nazywa kotwiczka. Rzucasz, a ona pościła. I właśnie zdążyłem zareagować. W ogóle tak, tak informacyjnie, aktywne lądowanie to jest największy bullshit w grze. O nie, zrespił mnie. O ja pierdolę. Tu mnie zrespił. Aż. Ba, bywało gorzej, ale lepiej też. Dobra, czyli dzisiaj raczej zamiast zwiedzania podwodnej lokacji będzie robienie masztu telekomunikacyjnego, radiowego. I dopiero w kolejnym będzie te, te zwiedzanie podwodnej miejscówki. No po prostu fabułę przenosimy o jeden jakby odcinek. No i tak ciekawostkowo X trzynaście tutaj jest w okolicy. Nasz główny cel w fabule. Jakby po drodze do Dynamo Cars, gdzie był rozwalony most, gdzie później była potrzebna kotwiczka do przejścia, to tam nikt tam nigdy nie wracał, a to jest miejsce, gdzie właśnie kontynuuje się później fabuła. O, doczytuję miejscówkę. Biegnę tu przy wodzie z prostego powodu, że tu często się wybuchowe gnoje respią później. Tam gdzieś na rogach i tak dalej i tak dalej. Oj, żeby mnie aż tak daleko nie respiło. Jak ty żeś tu? Pierwszy raz mi się zrespił jakikolwiek zarażony. Ta teoria spiskowa to w ogóle jest nawiązanie chyba do Gargamela. Eee, z tego co tam kojarzę, kiedyś oglądałem w jakichś ciekawostkach. Pierwszy raz mi się zdarzyło, po tak długim czasie jak tu gram, że tu mi cokolwiek wlazło. No i tak będzie wyglądał cały kolejny odcinek. Będziemy pływać, pływać i pływać. Jakby nie biegnę główną drogą, bo tam są po pierwsze, no, te gnoje wybuchowe się często respią. Chociaż nie wiem, ja bazuję na mojej starej wiedzy. Bo wiadomo, moja wiedza jest stara. O, to o tych mówię.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Szybkie kurwy, które wybuchają, jak do ciebie dobiegną.
O, widzieliście ten wybuch? To są te właśnie, o których mówię. Tutaj lepiej spieprzać na tę wieżę szybko. Bo najlepiej, tu są jeszcze mało groźne. Tu się jeszcze do twojego poziomu w miarę skalu. O, zobaczcie, tak. I one najlepiej wysadzają wszystko i wszystkich, co tam im się na... napatoczy. O. Na to lepiej uważać. E, B P, no jak ja średnio biegałem zawsze na czterysta, pięćset? I tak ci dały taki wpierdziel, że to ledwo żyłeś. No, a najgorzej jeden przyciąga drugiego, więc teraz będziemy mieli tutaj taką śpiewkę w kółko. W kółko, w koło Macieju. By oni są... To jest taki wrzut na dupie. Jeden wybuchnie, przyciągnie więcej. Jeszcze jak jest odkryta podwodna lokacja, to już nie ma, że życie coś. Tu masz po prostu przejebane. To właśnie tak się zastanawiam, czy tam bym nie wszedł po prostu z tej wieży. Nie. Muszę iść na tą tu. Czy jak wejdę tu? Jak wejdę tak tu, to myślę, że dam radę sobie wlecieć. Dobra, na samą górę stanąć na antenie. Oczywiście to jest ta wersja, gdzie się nie da. Dobrze, że się złapałem w sumie. Nie dolecę stąd. Ej. Boże, kombinatoryka na tym niższym ilości staminy. Gdyby nie ta stamina, to ja bym po prostu walił to i szedł normalnie, ale... Że... Stamina niby tu jest wymagana czterysta, ale tak naprawdę taka poprawka. Jak coś jest wymagane na trzysta w grze, to potrzebujesz czterysta. Jest wymagane trzysta staminy, bierz czterysta. Chociaż dasz radę, jak jesteś ogarnięty, dasz radę nawet i na dwieście to ogarnąć, bo ja na czterysta biegam całą grę. Co nie? Te podejście. Więc jak jesteś ogarnięty, to nawet i na dwieście ogarniesz wszystko, to jak gra, tylko z kombinatoryką wszędzie. Jak gra mówi czterysta, bierz pięćset. To jest takie, to oznacza, aha, zawsze trochę z zapasem, wiesz, mocy. No to jest wyliczone na styk przy takich graczach, którzy mają dobry movement, gdzie na przykład ja mam spoko movement, nie ukrywając, ja mam spoko movement, ale często gęsto na przykład nie jest moja wina, gdzie ja trzymam R jeden, żeby skoczyć, a postać mówi, że chuj ci w dupę, e, to, to już nie, mój, nie moja wina. A ja mam spoko movement, jeżeli chodzi o takie, wiecie, no, no po takim czasie to, no nie ukrywając, często gęsto ginę z własnej głupoty, ale Movement mam jako tako spoko. Co nie? Co ja na takich jak było, to ja, na, ja wyrabiałem się z lekkim, ledwo lekkim zapasem. Co nie? Jak było wymagane czterysta i miałem wtedy te czterysta, idąc normalną ścieżką, kombinatoryką, no mówię, na dwieście da radę wejść. To bym na przykład mógł się typowo przybagować, ale... Hmm, widzicie, tu ja wchodzę na takie wieżyczki. Ledwo, a tu muszę wejść na tamtą. Chyba nie będę zawracał po drodze, to po prostu polecimy najprostszej linii oporu. Już myślałem, że nie dolecę. Co to był za dźwięk, jakbyście pytali? Wstrzymywałem kasz kaszlnięcie, bo zapomniałem, że jakby, no, chciałem kasznąć, ale zapomniałem się wyciszyć. Kurwa, to jest... To jest pies pogrzebany. Może oszukam? Nie! No kurwa! Mać! Ja pierdolę. Tam już był ten wybuchowy chuj. Tym ulepszonym sprintem to ja będę biegł ostatnią prostą. Tu. Na tak zwanym pędzie.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
A najgorzej, że te gówna są kurewsko szybkie.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Te chuje są kurewsko szybkie. No i będzie znowu. Ty rado. Ja ich wam pokażę w ogóle z bliska. Przybliżając, patrzcie, to jest takie owłosione gówno, o. Wysadza wszystko i nawet swoich.
One mają totalnie wyjebane, czy ty jesteś z nimi, czy przeciwko nim. Giniesz. Pff. O, to są jak te wybuchowe zwykłe, tylko że z pancerzem, w chuj trudne do zabicia, yy, bijące więcej przy wybuchu, szybkie, no i wkurwiające bardziej. Bo na ogół chodzą hordą, a nie pojedyncze, czy tam jedna, dwie sztuki. Dobra, ja już mam chyba plan, jak to ogarnąć, bo widziałem, że tam w praktyce prawie mi się udało oszukać. Czy wiecie, co ja będę próbował? Ja będę oszukiwał. Jak typowy RiCZKO. Ech, chcę sobie przyspieszyć drogę i chuj mi z tego wyjść daje. Wejdźmy normalnie, bez mojego gadania, wtedy się najlepiej skupić. Poczekamy. To jest na taki styk. Ta trolka idzie w ten punkt. Ale to mi nawet nie pierdol, że to było... Ja pier... O, żeś się zesrał. Jak mnie złapało tej trolki. No i patrzcie, i najgorzej, bo punkt, do którego chcemy się do tyłu, czyli tak bym... No widzicie, można, można oszukiwać, bo gra przewidywała, że będziesz to robić po ich, po, po ich stylu, ich sposobem, ale możesz to robić po swojemu. Tylko że ja nie tutaj wpadłem, bo chciałem zabrać notatkę, w sumie nie, nie pomyślałem o tym, że po notatkę mogę zawsze się cofnąć. Tego nie wziąłem pod uwagę. Że on tego nie zamyka, to jest dobre. O, idź do mapy. Tu jest zaraz w ogóle kryjówka, tu jest inhibitor w podziemiach. O, tu są trzy. Tu jest jeden na dachu. Tu jest na ziemi, o którym nie wiedziałem, albo zapomniałem, tu jest złoto anomalii. Dobra. Cofamy się po notatkę.
O. W tej skrzyni jest normalnie notatka, nagranie no, z nocnego biegacza wpis numer osiem. Ja teraz będę szedł tu po inhibitor. On jakby jest... No tu bezpośrednio, on jest w tym pokoju. Więc co, możemy iść po inhibitor i to zrobimy. Tu jest zaraz punkt synchronizacji. Mógłbym skoczyć na coś? Nie. O, to jest chyba kontener, do którego da się wejść. Nie sprawdzałem nigdy. Bo ciekawostkowo tędy, tak od tej strony można całą mapę obyć dookoła na samym starcie gry. Kiedyś można było, teraz jest chyba blokada. Co chciałem w ogóle pokazać wam na święta. No dobra, skaczę.
Wykryto pojemnik z inhibitorami. Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Dobra, tu niestety też będą te gnoje ze strony renegackie. Kurwy ścierwa. I niestety. Gorzej też tu jestem w dzień, bo to jest miejscówka, po której tu mogą łazić przemieńce. Tu jest taka winda w dół zaraz. Nie, to jest do zwykłej skrzyni. Tu gdzieś jest takie zejście w dół, pamiętam, wtedy śladami się szło. O! Jest. O, cześć! To są te! To by przewidywał, że kutasy się tu respią. Bo nie ja. A nie, coś zjebali w generatorze, bo to miały być stwory, które tylko pierwszy raz zobaczysz na zalanej lokacji. Miał być taki typ stwora. Że to jest pierwsze miejsce, gdzie go widzisz i ostatnie jednocześnie. Ale zjebało się to już w ogóle w starych wersjach, naprawdę starych. Że dało się go zobaczyć. Nie chce mi się. Dało się go zobaczyć wtedy w tym, na lądzie czasem. Tak. No i widać też tu. No chyba cię... O, i on zawsze po śmierci wybucha. Gdzie ty jesteś za moimi plecami? Jak cię minąłem? No właśnie tak patrzę, że coś mi tu... Bo on wygląda trochę jak klikać zawsze.
Też jest. Cześć, też cię lubię. No to są te grube. Chociaż patrzę, osłabili je. Od ostatniego razu jak grałem, je osłabili. Znaczy od czasów S P, bo w praktyce... A nie, to są grubcie! Dobra, one są akurat bardziej pozytywne. Do bicia. Tego wystarczy trafić w pizdu w plecy. I wybaczcie, i wyobraźcie sobie, że gra nas tutaj zaciąga na etapie gdzieś piątego poziomu. Czysto w praktyce. Mamy też zwykłą skrzynkę z gratami, jeden inhibitor. Chyba jeden, nie pamiętam już. No, rzadko tu bywałem. Bo takie inhibitory na ogół się nie odnawiają, bo już gra pamięta, że ich użyłem do ulepszeń. Często, gęsto. Notatka. A nie, schemat to małka. No i myślę, że możemy kończyć dzisiejszy odcinek. W ogóle graffiti, pamiętam jak szukałem, to musiałem włazić w miejsca, których nawet nie wiedziałem, że istnieją. Dobra, to zakończymy. W kolejnym odcinku ruszamy sobie już od tych tutaj wszystkich rzeczy tam. Chociaż nie wiem, czy na starcie jeszcze bym nie ogarnął tej miejscówki. Tak dla świętego spokoju, żeby odhaczyć co ten punkcik. Co nie? A dobra, no a kończymy. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na razie, pa, widzimy się już w kolejnym odcinku z gry Dying Light dwa Stay Human na naszym kanale. Pa, pa!